To kurde, dobrze się to gra. Teraz jeszcze dwukrotnie lepiej z tym przyspieszeniem i Union modami. No tu są Union mody. Gothic jest tu, a Union tu, albo na odwrót. Witam wszystkich bardzo gorąco, 10:57, piątek, 17 marca. A to jest Returning 1.3.2 na rzeźniku, moim buildem. I dlaczego przechodzę grę po raz drugi, możecie zapytać, a ja powiem tak. No bo nie grałem jeszcze łucznikiem i magiem, przynajmniej nie przeszedłem tej gry. Dlaczego by nie spróbować? Słowem wstępu, wszystkie dialogi będą skipowane, 90% dialogów będzie skipowane. Gdzieś, gdzie jakiś tam mój komentarz, no to faktycznie coś powiem, a tak to po prostu lecimy Power Gaming. Czyli jak możecie zauważyć, bindzik na skipowanie dialogów. W tym momencie wybieramy poziom rzeźnik i z powrotem pułapki włączone, ograniczenie snu, bla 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 bla. Questik opiekunów. Jak widzicie, normalnie tutaj rozmowa trwa 20 sekund, a ja to wszystko skipuję przytrzymaniem jednego binda na myszce. Coś pięknego. Wcześniej grałem w tę gierkę bez Union Scriptów i wy możecie zapytać, o, co to za problem?
Hej, ty!
No duży problem, bo tu jest bardzo dużo bieganiny, bardzo dużo grindu. Nie grało się przyjemnie. No teraz z tym przyspieszeniem i wszystkimi... No po prostu kocham to. Ja jeszcze nawet... No, już mi się podoba, o tak wam powiem. Jako że to nasz wspólny gameplay, to wy będziecie mieli wpływ na to, jak będziemy grali, jaką drogę wybierzemy w tym playthrough. No ja osobiście jestem jednak... No powiem wam inaczej. Mamy trzy opcje. Pierwsza to jest maksymalny łucznik, 100% buildzik. Pure łucznik, pure z ręka. Druga opcja to jest pure mag. No i trzecia, która mnie się najbardziej podoba i zanęciła mnie na samą myśl o tym, to już będzie to mag, ale łucznik. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli robimy maga fabularnie, frakcyjnie, ale idziemy w 100% zręczność. Nie wiem, czy to wypali. No ma pewien potencjał, bo pamiętajcie, że mag dostaje różdżkę, a sama różdżka jest broken, bo skaluje się z inteligencją i będzie viable teoretycznie do, no, od początku do końca rozgrywki, gdzieś tam na dobijanie mobków. Pure łucznik, typu łuk. No, funkcjonuje dopiero od końca mniej więcej drugiego rozdziału, więc na początku musielibyśmy uciekać się właśnie do używania różdżki, ale mnie to nęci. Bo 100% łucznik to będzie nudny gameplay. Z perspektywy ogólnie, no, grania po prostu. Nie będę wam ściemniał, bo to cały czas to samo, kajtowanie potworów, uciekanie, kajtowanie. Nuda. Natomiast gdyby wpleść w to nieco broni jednoręcznej, a jeszcze gdzieś tam spele, bo wydaje mi się, ten łucznik jako mag miałby też na przykład zniszczenie ożywieńca, Power Gaming znowu, czyli idziemy do Lestera? Potrzebuję zbroi jak najszybciej, mimo że ona będzie gówniana, no to na początek potrzebujemy czegokolwiek. Zobaczcie, Power Gaming, wyłączona trawa, przyspieszenie czasu, kurde, no dobrze mi się w to, ja już tę grę 1000 razy przeszedłem, ale mi się dobrze to grinduje. Skipowanie dialogów. No i powiedzcie mi, że to nie jest dobre. W sekundę cały dialog. No, to jest idealne, to jest kochane.
Doświadczenie jakieś wpada, jakieś dialogi, które mnie nie interesują. No i idziemy do miasta. Pa, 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 idziemy zabić teraz bandytów. Wszystko w przyspieszonym czasie. Dlaczego?
Zasłużyłeś sobie na to.
Bo po pierwsze załatwi ich kawalorn, a po drugie
Biedaku, nawet złota nie ma.
ja nic tu nie muszę robić. Dosłownie.
Na to, bydlaku.
Bandyci dead, bronie zebrane, questik wykonany, dialogi zeskipowane. Pa, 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 Union skrypty. Normalnie by to poszło w miarę szybko, ale jeszcze na przyspieszeniu czasu i quick loocie wykonywanie questa, który zajmuje minutę, tu zajmuje 10 sekund. Rzepa jest wykonywana i chce 5 sztuk złota. On już więcej zadań nie ma. Daję jej rzepy i bierzemy patelnię. W sensie bierzemy złoto na kupienie patelni. Kurde, dobrze się to gra. Teraz jeszcze dwukrotnie lepiej z tym przyspieszeniem i Union modami. No tu są Union mody. Gothic jest tu, a Union tu, albo na odwrót. Bierzemy od Kantara Paper i patelnię.
Pokaż.
Hilda.
Hej, ty.
Twoja patelnia. Zadanie kolejne zrobione. Ile chcesz, nie ma roboty, ile chcesz za to ubranie.
Czy ma...
On mówi, że nie wiem ile, ale dość mało, więc ja mówię jak najbardziej, daj mnie to.
Daj.
I mamy ubranie robotnika, farmera. Gregory chce się dostać do miasta, każdy to wie. Czego chcesz? Dlaczego nie?
I tak.
Ja mu daję strój rolnika.
Powinien.
No i Gregory zadowolony idzie do miasta, ja zakładam przepaskę. I gryzą nas wilki.
Jedna bestia mniej.
Gryzły. A, i Returning 2.0. Ja płakałem, że postaci na początku mają 4K HP. Ale tutaj mają w tym zwykłym 1.3 po 1500, po 2K, więc to wcale nie jest taka różnica.
Stój!
Stój nieznajomy i ten dialog, kojarzycie? No jak ktoś to słuchał, no nie wierzę, że była taka osoba. Wszyscy skipowali ewidentnie ten dialog.
Najpierw.
A zobaczcie proszę na bindzie. Ile to trwa? 10 sekund?
Przyszło mi to do głowy.
Czy no nie wygląda to przyjemniej?
Muszę iść.
Powiedzcie mi, że to nie wygląda przyjemniej. Mówię do osób, które grały Gothica już 15, 10, 20 raz.
No być
No o wiele wygodniej, bo my musimy przeskipować te dialogi tak czy siak. Czy były smoki, powiedział mi Zordos i jestem skazańcem. On mówi, że nie ma problemu. Jak mogę cię przekonać? Pierdoły, no to wszystko zajmuje cenny czas, którego my nie mamy. My mamy pracę, my mamy szkołę, my mamy obowiązki, my mamy siłownię. Wiecie, o co chodzi? No po prostu w tym momencie gra nas szanuje jako gracza. Wiecie, to nie będzie speedrun, ale to jest w tej formie Gothic, to jest ukoronowanie samego Gothica jako gierki.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Korini.
Ta gra się tyle lat rozwijała, wprowadzali tyle patchy, no i w tym momencie to jest The Gothic, to jest The Experience. A ja się zgadzam Kantarowi wykonać zadanie i musimy wcisnąć Sarze świstek.
Muszę iść. Ja. Pokaż.
Proszę bardzo, który to był świstek? List Kantara. I zadanie wykonane. Jeszcze można dialog skipnąć. Gdzie mogę znaleźć myśliwych? On nam mówi, że zaginął jego kumpel, Trokar.
I normalnie to jest wiadomość, którą oczywiście każdy zna, no bo przecież graliśmy, wiemy, każde zadanie znamy na wylot.
Hej, ty! Witaj.
My nie chcemy słuchać tych dialogów. To nie jest to, że ja się śmieję, czy... Nie, nie, nie. Skipowanie dialogów jest...
On po prostu za dużo gada.
No to jest część fabuły poniekąd, to jest część gameplayu już, kiedy gramy któryś raz. Rengaru jest.
Tego jej już nie powiem.
Jora.
Jora mówi, że... I zobaczcie, można to zcheatować.
Chwila.
O, zanim on jeszcze ucieknie, można z nim porozmawiać. Ja mówię, że mam cię, bla, bla, bla.
Mam cię.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
I dawaj pieniądze.
Się wszystkim i wszystkim.
I mówię, żeby palił gumę.
Doprawdy to interesujące.
On mi za to dziękuje. To jest ważne. Później będzie do zdobycia jeden punkt zręczności jako bonus, bo nie sprzedaliśmy go. A ja oczywiście sztywniutki Myrtana represent. Ty, to Returning 2.0 jednak nie bufował postaci aż tak bardzo, zauważcie. No wiadomo, to jest Big Boss, ale 5k HP. Sara sprzedaje broń. Questik złoto, na początek złoto. Returning 1.3.2 na rzeźniku. Doświadczeniem, ale złotem stoi. Szczególnie na początku. Nigdy jak grałem w Gothica, dosłownie nigdy, nigdy. Co mam dla ciebie zrobić?
Mówią to i
Nie brałem na samym początku skurowania zwierząt.
Pokaż.
W tym momencie to się zmieni. Nie wiem, czy to jest dobre, wydaje mi się, że to jest genialne early. I chyba też dzięki temu, że będziemy umieli skurować potwory, da się z Bartokiem od razu pójść na polowanie.
Się Beliar do innej istoty, ale Adanu.
Mógłbym teoretycznie pójść do Konstantino, bo Konstantino z kolei skupuje skóry... Nie skóry, skrzydełka i inne pierdoły z chociażby krwiopijców.
Mam swoje zdanie na
I do tego roślinki alchemiczne. No tak, wtedy miałbym możliwość sprzedawania skór i roślinek, więc to byłby prawdziwy power gaming. Ale 5 punktów zręczności od Bospera jako bonus za dołączenie. Tyle. On się pyta, czy idziemy dalej, ja mówię: pewnie, że tak, byku. Dlaczego? Większa ilość będzie... O! Ty! On mi zabije Bartoka. Ja go zabiłem, nie wierzę. Wyobrażacie sobie, że ten cieniostwór miał 1 HP? Na to by wychodziło, ja zrobiłem ostatniego hita? Coś pięknego. Ogólnie bardzo polecam Returna. Nawet jak ktoś ma takie mieszane odczucia względem właśnie tych starych wersji, ja mogę je polecić bardziej niż 2.0. W 2.0 bardzo nie grałem, początek tylko na spróbówkę. Mi się podoba osobiście ten Gothic, bo to jeszcze Gothic, a nie coś, co...
Dość tego, wracam.
Wracam do miasta. To jeszcze ten Gothic, który przede wszystkim jest Gothiciem, bo 2.0, no, tu można by się kłócić. Dla mnie to jest zupełnie inna gra. 2.0 nie nazwałbym Gothiciem. To jest Returning. Returning 2.0 to jest Returning. Po prostu. Skóry Bospera są oddawane i można by dołączyć jako jego czeladnik już teraz.
Sama
Czy...
Ale jeszcze tego nie zrobię. Będzie trzeba najpierw wykonać całą resztę zadań, wbić zręczność na poziom, nie wiem, 50 punktów czy coś, żeby już być na tym progu wyższym, gdzie kosztuje zręczność po prostu więcej do nauki. Ty, a teraz mnie naszło. Przecież ja mógłbym wejść do Khorinis, opływając całe miasto. Byłoby 500 doświadczenia. A, już olać. Szkoda, bo teraz, wiecie, z tym przyspieszeniem to byłoby konkretne, no do zrobienia przede wszystkim. Nie zajmowałoby za dużo czasu. Teraz on nam mówi, żeby znaleźć zamiennika dla jego osoby własnej. Bierzemy golda. Pożycz mi pieniądze, 200 sztuk złota. 1000 chyba się nie da pożyczyć. I o ile się orientuję, nie muszę tych pieniędzy zwracać, bo Lares załatwił mi, że tak naprawdę zero prowizji i zero zwrotu. Rozmawiałem z Baltramem i możemy w tym momencie pójść odnieść ornament, który dostaliśmy od Watrasa, każdy to wie. Proszę zauważyć, procentuje nasze skurowanie potworów. Co prawda ja nie zabijam nic, ale Lares zabija, a ja zbieram te przedmioty. Można by się kłócić, że jeszcze ściąganie pazurów i kłów, bla bla bla, ale nie. Powiedziałbym, że nie, bo u Bospera nie dołączę, przynajmniej na razie, do jego gildii, do jego cechu, więc nie miałbym tej możliwości sprzedaży, a z kolei do łowców to nie dołączę tak naprawdę do końca tego rozdziału. Piękny gothic, nie? Nie ma już dźwięku deszczu w ogóle. Ale to dlatego, że ta gra się buguje. Jeżeli gracie na przyspieszeniu, to czysto teoretycznie co 10 minut można robić odczyt, bo albo dźwięki się zabugują, albo skrypty się zatną, albo coś się stanie. Co jest również ważne, trawa wyłączona, dlatego że tu rozwijamy postać z bonusów. Ty musisz widzieć sprzęt, roślinki. A jak to widzisz? Widzisz to najlepiej w momencie, kiedy wyłączysz roślinność.
Nie wkurzaj mnie.
I cały czas niestety Direct 11, nawet najnowsza wersja, buguje jednak deszcz. Czyli po samym deszczu wszystko się błyszczy z jakiegoś dziwnego powodu. Lutuję wszystko w ciągu kilku sekund, gdzie normalnie bym tu z minutę spędził, podnosząc pojedyncze strzały. A tak wchodzę, po prawej stronie mam 500 promptów odnośnie itemów. No kurde, to jest tak kochane. Nie mogę się nacieszyć z tej gierki, naprawdę. Może nie powinienem, bo już gram ją któryś raz. Dalej jest dobra. Ten buildzik pod zrękę jest bardzo łatwy do wyeksploitowania, bo leśne gobliny dropią leśne jagody. Leśna jagoda równa się miksturka z ręki, ale właśnie można odczytywać. Po zabiciu każdego leśnego goblina odczytujesz gierkę i ma wtedy szansę na zdropienie leśnej jagody. Małą, ale można w to się bawić, jeżeli komuś zależy. Zębacze. Tutaj trzeba palić gumę od zębaczy, bo niestety one pokonają Laresa. Co możesz zrobić? Wziąć agro na siebie. Teraz zębacze próbują zrobić ciebie, wtedy Lares wstaje, healuje się i wali je z łuku. Łuk więcej odbiera niźli. O kurde. Pa, pa, pa.
Podszedł, zmienił na mieczywo. Ja nie wiem, co tu się dzieje. No debil. To idiotek ten Lares, naprawdę. Mógł walić z łuku. Zębacze są mega wrażliwe na łuk, bo mają mało odporności na pociski. Podszedł z bliska i wyjął swoje mieczywko. Felerne. I będzie teraz po 5 odbierał. Wiecie, że ta walka to będzie z 5 minut trwać? To ja walę tego zębacza z kuli, nie ma innej opcji. Spopieliłem go. I co, idziemy z ornamentem. Mamy tu przyspieszenie czasu, ale mamy również sprinta w 1.3.2. Zauważcie, biegnę i to jest bardzo ważne z tego względu, że no ja nie muszę tego używać na skryptach, ale żeby spieprzać od potworów, to niestety sprint jest wymagany. Nie ma innej opcji. I tak jak teraz uciekam, gobliny tracą agro, a magowie tych goblinów się pozbędą. Mówię, że przynoszę ornament i chcę wstąpić do wodnego kręgu. I jest ten wątek właśnie dołączenia jako sam mag wody, co jest dosyć ciekawą opcją, nie powiem, że nie, bo też będziemy mieli chyba kostur maga wody, ale to jest bardziej DPS-owy build, a build ogniowy to bardziej damage over time. Questik Jory. Uciekł mi, oto 50 sztuk i co on nam mówi? Że dostajemy doświadczenie, bo tylko to mnie interesowało. Poziom trzeci, tak wyglądają statystyki, ale tak wygląda dziennik. Kamienie teleportacyjne, jakieś 1000 różnych fetch questów. Bardzo dobrze, kiedy to wykonam, no powinienem być już na poziomie piątym, coś takiego. Co mogę na tym etapie zrobić? Powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia. Na pewno mogę pogadać z Wulfgarem i nauczyć się walki bronią jednoręczną. I zdaje się od poziomu 20 punktów już kosztuje 2 punkty. Czyli robimy tak. Bierzesz punkcik raz, dwa, trzy, masz teraz 19 i ten próg przeskakujesz.
Ty frajerze.
A, i okazuje się, że jesteś frajerem. Więc muszę wrócić z goldem. Jeszcze raz nauka, jeszcze raz broń jednoręczna. Mamy 24 punkty. I na razie to tyle. Resztę wbijemy do poziomu 30, chyba właśnie z bonusów. Pierwszy bonusik mamy tutaj. Co prawda jest to 1% posługiwania się bronią, proszę zauważyć. Ale dobre i to. Kolejne 3 punkty, zdaje się, dostajemy u Wulfgara o 3 rano, kiedy przyjdziemy na wczesny trening. Ale się pobugowało, zobaczcie. Chrząszcze nigdy nie powinny w tym miejscu biegać. Nigdy, nigdy. A jako że używam skryptów i przyspieszenia, ten chrząszcz nigdy nie ma prawa być na tej drodze. Teoretycznie. No i uwaga, kretoszczury, poważniejszy przeciwnik, ale jest letki z tego względu, że jak widzicie, no my możemy z daleka tym łukiem sprawdzić, jakie ma statystyki, chociażby obrony na łuki, a kretoszczury miały 0. I mimo że ten łuk to jest ścierwo, bo ma 15 obrażeń, dorzucisz 10 z ręki i już ma 25. Kretoszczur 50 HP, dwa strzały. I przypomniałem sobie, że przecież zabiliśmy z Bartokiem zwiadowcę orkowego. A co to znaczy? Że mam orkową broń. Proszę bardzo.
I on daje nam zgodę na dołączenie do innego czeladnika, w sensie do innego Big Bossa, żeby zostać czeladnikiem. Dziękuję, postoję, mnie interesuje Bosper na tę chwilę. No i Konstantino, ale mówię, ostatecznie Bosper. Jako że zdjąłem limit snu, teraz jest godzina, uwaga, 5 rano i można pójść do Wulfgara po ten bonus. Nie wiem, on daje chyba 2 bądź 3%. On nam daje szybką lekcję, dał 2 punkty. Nie ma problemu. 3 punkty w takim razie z nauki. A, znowu jestem frajerem. <clears throat> No i mamy 30%, proszę bardzo. Wojownik. To będzie kluczowe.
Odłóż broń!
Dlaczego? Bo nawet jeśli chcę być tym magiem, mag używa różdżki, szczególnie w early etapach, bo masz mało many, ona się nie regeneruje. Różdżka. A jako że różdżka i jednoręczna, bardzo ważne, bo można spamować, stagerować, to trzeba mieć 30%, nie ma innej opcji. Przecież ja aktywowałem wątek magów wody. To kawalorn powinien się przynajmniej pojawić przy tych kamiennych kręgach. A co to znaczy? Darmowe expo. I uwaga, nic się nie dzieje,
Hej, ty!
ale opcję pójścia i odzyskania ornamentu dostaliśmy. Tutaj z kolei jest mikroobóz Bractwa Śniącego. Podoba mi się ta frakcja, w dodatku to jest właśnie frakcja, do której możemy dołączyć zamiast tych głównych. Grałem, próbowałem, podobało mnie się, ale było bardzo, bardzo nienagradzająco. Żeby dołączyć, co ciekawe, w returningu do danej frakcji, w tym wypadku magów, muszę przekroczyć pewne progi. I no wiadomo, mag, więc mana. Zdaje się, że to będzie 50 punktów? 60? 100 punktów! Ty, 100 punktów many potrzebuję na magu. To pomyślmy, ile leveli trzeba zainwestować, żeby mieć tak dużo many. Teoretycznie w cholerę, 10, prawda? No nie. Będą bonusy. I bonusy z jedzenia, bo manę dajemy, no nie chcę skłamać, do poziomu może 30 punktów. Jak już mana kosztuje 2 bądź 3 punkty, możecie sobie odpuścić. Wiadomo, może być problem, ale ja tu chcę tylko i wyłącznie tyle many, żeby dołączyć do klasztoru. Reszta oczywiście, wszystko pójdzie w zręczność. I tym właśnie decyzyjnym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja wolałbym grać hybrydą, także zdecydowanie idziemy do klasztoru. Wasza decyzja zaważy nad tym, czy będziemy w klasztorze łucznikiem, czy 100-procentowym magiem. Pozdrawiam bardzo gorąco.